Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną paczką, jaką otrzymałam. Tym razem jest to paczka, którą wygrałam w konkursie na Instagramie. Także zaraz Wam pokażę, co się w niej znajduje oraz jedną pocztówkę, którą otrzymałam świąteczną. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. I ja już tą paczkę biorę, bo jest naprawdę olbrzymia, tak się prezentuje. I już Wam pokazuję. Może na sam początek pokażę Wam tą pocztówkę, którą otrzymałam od mojej koleżanki, którą sama zrobiła. Tak się prezentuje. No powiem Wam, że bardzo lubię takie kartki własnoręcznie zrobione, więc świetnie. A dodatkowo w środku mamy taką fajną zawieszkę w kształcie gwiazdeczki. Zobaczcie. Super się prezentuje, będzie fajna ozdoba na mojej choince. Także fajnie prezent. Ja sobie tylko to odłożę. Rzeczy Wam w środku nie będę pokazywać. Ok, a teraz przechodzimy do tej olbrzymiej paczki, która jest naprawdę, naprawdę ogromna. Ja ją sobie troszkę przejrzałam, bo jak wiecie, u mnie z takim otwieraniem trochę później jest ciężej, ale już Wam pokazuję, co się w tej paczce znajduje. Znajdują się tutaj takie gumyrozpuszczalne z witaminą C.
Frit się nazywają. I powiem Wam, że strasznie dawno takich nie jadłam właściwie tych, więc fajnie. Ja je znam, kiedyś bardzo często je lubiłam kupywać, ale jakoś przestałam, nie wiem. Ale super. Kolejne takie ozdoby właściwie. Znalazły się takie duże szyszki, więc fajnie, będzie można wykorzystać je do zdjęć czy coś takiego, więc fajna ozdoba. Następnie mam tutaj długopis z taką uroczą pandą. Zobaczcie, jaka fajna. I to jest ten długopis taki, że macie kilka kolorków, możecie sobie przerzucać, więc fajnie. W ogóle dawno takiego długopisu nie miałam. Chyba ten jeden taki długopis, co kojarzę, to mam z Japonii, ten taki, że z jednej strony jest ołówek, a z drugiej długopis. Ale takiego kolorowego nie miałam, więc fajnie. Mam tutaj też lizaki. Chupa Chupsa mam tutaj żółty i to jest właśnie też nigdy nie jadłam. Jest o smaku yuzu, więc fajnie, będzie taki pewnie kwaskowaty, coś takiego, więc jak najbardziej. I drugi lizak jest o smaku kwiatu wiśni, więc super. Powiem Wam, że dawno lizaków nie jadłam, kiedyś non stop tak nałogowo jadłam, a teraz dawno, więc fajnie. Będzie co podjadać. Mam też małą paczuszkę żelek Haribo, tradycyjną, to jest z misiami. Dodatkowo znalazły się tutaj kisiele, takie do kubka o smaku malinowym. Ja takie bardzo lubię wieczorem, jak jakiś film oglądam czy coś, taki kubek sobie podjadać, czy gorący, czy taki właśnie kisiel. I owoce leśne. Tak się prezentują. Następnie mamy tutaj czekoladę. Powiem Wam, że czekoladę z decomoreno. I tak wygląda. Uwielbiam gorące czekolady pić, więc bardzo się cieszę. To jeszcze nigdy nie miałam, więc wypróbuję wieczorem sobie, jak smakuje i czy jest dobra. Chociaż myślę, że jak czekolada do picia mogłaby być niedobra. Ok, przejdę już do następnych rzeczy, już takich mniej jedzeniowych, że tak powiem. Mam tutaj takie różne bransoletki, zaraz Wam pokażę. Własnoręcznie robione przez dziewczyny. Mam tutaj taką żółtą, gdzie sami sobie ją, jej wielkość na ręce, wiecie o co chodzi, że regulujecie, o. I ta jest z takim piórkiem, zaraz Wam pokażę, z takim pióreczkiem. Następna jest niebieska z takimi okularkami. Ja ogólnie lubię takie bransoletki, ponieważ ja mam tutaj rękę bardzo szczupłą i mi wszystkie bransoletki spadają, więc takie się najbardziej u mnie sprawdzają. Oraz z kostką, zobaczcie. Nie wiem, czy widzicie dobrze, ciężko mi pokazać. O, teraz chyba. Więc fajnie.
Dodatkowo w tej saszetce znalazły się piękne, piękne kolczyki, które pewnie będziecie nieraz widzieć na moich filmikach. Pierwsze z nich to są takie wiszące z perełką oraz z frędzelkami. Bardzo ładne, dajcie mi znać, jak Wam się podobają, bo mi mega. I te jedne, najpiękniejsze, które Wam teraz pokażę, jestem nimi naprawdę zachwycona. Są to takie ala złote z takim pięknym oczkiem, zobaczcie. Ja jestem nimi zachwycona i to dosłownie. Te będą chyba moje ulubione i naprawdę bardzo się ucieszyłam, jak je zobaczyłam, bo ja ogólnie lubię kolczyki wiszące i właściwie tylko takie noszę. Więc jak ja zobaczyłam, mówię, o kurczę, jakie piękne, także miła niespodzianka. Następną rzeczą, jaka znalazła się w tej przesyłce, jest tu, nie wiem jak to się tak szczerze mówiąc nazywa, ale jest to takie to kółeczko, które naklejamy z tyłu na telefon, żeby nam nie wypadł z ręki, jak coś robimy, więc fajnie, nigdy właściwie nie miałam i jakoś tak nie kusiło mnie właściwie, chociaż zawsze czasami ten telefon mi wypada, więc zobaczymy, jak się to u mnie sprawdzi. Więc taki kolejny ciekawy gadżet, którego właściwie nigdy wcześniej nie miałam. Ja sobie to odłożę na bok. Następnie mam tutaj przepiękne gumki do włosów, które naprawdę mega, mega mi się podobają. Zobaczcie, to jest taka granatowa w takie drobne kwiatuszki. Jest mocna, to jest dla mnie najważniejsze, bo moje włosy potrzebują mocnych gumek, więc ta jest super. A druga jest taka klasyczna, do wszystkiego będzie pasować, czarna, białe kropeczki i też jest taka fajna, mocna, więc super. Wydaje mi się, że one są własnoręcznie robione, więc naprawdę podziwiam, rewelacja. Następnym produktem, jaki tu mam, mam przepiękną, też własnoręcznie robioną zakładkę do książki. Zobaczcie, jaki piękny ma wzór. Tak się prezentuje. Mam nadzieję, że to oddaje w ogóle ten filmik piękno temu. Więc zobaczcie, taki ma piękny wzór. Taki bardziej jakby na filmiku w ogóle wygląda jak serduszka. No, śliczny, bardzo będę używać i dbała, <laughs> że się nie popsuło. Następną rzeczą, jaka tu się znajduje, jest to, już Wam pokazuję, herbatki. No właśnie, zapomniałem. Masę, masę różnych herbatek. Już Wam mówię, jakie tutaj się w ogóle znalazły. Z Irving mamy zieloną, z mango i grapefruit. Miałam ją, bardzo dobra, już Wam mogę od razu powiedzieć, że jest pyszna. Następnie mam z białą, melonowa ze śliwką. Jeszcze takiej nie próbowałam, więc zobaczymy, jaki ma smak. Tutaj patrzę, że mam trzy takie same, ekologiczne herbatki ziołowe i owocowe. I to chyba są wszystkie takie same, więc takie Trzy różne, takie same, ale inne od tych poprzednich. Następnie mam tutaj tekkane. Bardzo lubię tą tekkane herbatki, często kupuję, ale tej wersji nie miałam. Mam tutaj z pomarańczą, z jabłkiem. Bardzo lubię jabłkowe herbaty w ogóle. Mogę Wam tyle powiedzieć, że bardzo. Aha, i to jest powtórka jeszcze raz z pomarańczą. Więc naprawdę tych herbatek jest masę. Dodatkowo mam tutaj takiego popka. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze mówię. Taką tą figurkę i to jest chyba bryloczek. Zaraz sobie otworzymy i zobaczymy. Postaram się nie rozerwać pudełka, bo szkoda. Tak, jest to bryloczek z Harry'ego Pottera. Już wam pokażę, właściwie jeszcze go nie otwierałam, dlatego tego oglądam. Więc super, patrzcie, jaki piękny. Także super. Właściwie mam to już drugi, bo mam jedną figurkę, a teraz mam pierwszy właściwie bryloczek, więc fajnie. Jeszcze trochę i wkręcę się w to, bo naprawdę podobają mi się te figurki, a właściwie nigdy tego nie rozumiałam, po co to ludziom. <laughs> A teraz jak już mam i to właśnie tak patrzę, bo ta druga stoi też, którą wygrałam. I powiem Wam, że naprawdę to ładnie się prezentuje pomiędzy książkami. Dajcie znać, czy też zbieracie, czy właściwie to nie. A chcielibyście, bo te figurki właściwie są dość drogie, wam powiem. Także tak się prezentuje. Sobie odłożę. I mam tutaj kubek, który jest naprawdę przepiękny. Przepiękny pod względem napisu, jaki się na nim znajduje, już Wam pokazuję. I tutaj mamy napisane: wszystkie pieniążki wydaję na książki, więc naprawdę jak dla mnie to jest no samo w sedno, bo ja tak mam, że kupuję, jak są jakieś książki, które chcę mieć, to je od razu kupuję, więc jak najbardziej ten kubek mówi o mnie, <laughs> także super. I już Wam pokazuję, co tu jeszcze się znajduje, bo to nie koniec. Mam tutaj taką ładnie zapakowaną świeczkę, teraz Wam pokażę. W takim, jak to się mówi, w takim szklanym, w ciemnym szkle, no po prostu w ciemnym szkle, dzisiaj coś nie mogę się wysłowić, w ciemnym szkle o zapachu drzewa sandałowego. Sobie otworzę. Jezu, myślałam, że pękła, bo to jest taka ryska, myślałam, że to pękła, to chyba sklejenie tego słoiczka. I jest taka żółta w środku.
Ale mocno pachnie, jak już tak Wam pokazywałam, to już poczułam zapach. Mocno pachnie, jestem ciekawa, jaka będzie, jak się będzie ją palić, także bardzo fajnie, ja uwielbiam świeczki, także no, prezent taki idealny. I ostatnia już rzecz, jaka znalazła się w tej paczce, jest to niegrzeczny planer. Tak się prezentuje, zobaczcie. Bardzo się cieszę, lubię takie planery i często korzystam, chociaż nieraz mi się zdarza, że nie mam czasu i o nim zapominam, ale wracam w trakcie i zawsze uzupełniam. Podoba mi się to, że on jest bardzo, to bardzo wyrazisty. Mogę Wam kilka tam stron pokazać. I na przykład mamy tu niegrzeczny harmonogram. I jest taki bardzo wyrazisty. Zobaczcie, ile macie miejsca. Ja teraz mam taki inny i jest troszkę mało. Także mamy cytat tygodnia. To jest naprawdę fajny, fajny prezent. Możecie komuś sprezentować już nawet na święta. Także mi się podoba. O, książka miesiąca. Takie różne są w danym miesiącu ciekawostki, notatki. Jeszcze go dokładnie nie oglądałam, ale właśnie zauważyłam, że jest przepięknie wydany. Także jak najbardziej cieszę się, że go mam. I to, kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że ta paczka też Wam się podobała tak samo jak mi, że coś Was może zainspirowało, może będziecie chcieli kupić taki planer, czy coś innego, chociaż większość rzeczy to rękodzieło, które jest naprawdę piękne, a ja bardzo lubię takie rzeczy inne. Także super, jeszcze raz dziękuję dziewczynom, że udało mi się u nich na Instagramie wygrać. Podlinkuję Wam ich profile w opisie, mam nadzieję, że nie zapomnę, ale <laughs> postaram się podlinkować. Jeżeli zapomnę, to napiszcie mi w komentarzu, a jak nie, to po prostu na moim Instagramie też pojawią się zdjęcia tej paczki, więc tam też będą one oznaczone, więc jak najbardziej warto do nich zajrzeć, ponieważ często właśnie pojawiają się tam różne rozdania. Jak dobrze pamiętam, to chyba teraz też jakieś mają. Także warto wziąć udział. Dobrze, kochani, to tyle. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i wszystkim Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!